Siema, tu Wahacz. Wybrałem się ostatnio za kierownicą Renault Rafale w długą podróż z Polski na zachód Austrii i jako że nigdy wcześniej takiej nie odbyłem samochodem, postanowiłem też podzielić się swoimi spostrzeżeniami z tej trasy. Pokrótce zrobiłem to w teście Rafale, który pojawił się już na kanale, link do niego jest w opisie, wyświetla się też teraz w rogu ekranu, ale w tym filmie chciałbym w formie bonusu bardziej swobodnie odnieść się po prostu do trasy, jaką odbyłem, no i wykorzystać pozostałe przebitki z jazdy, bo takie ładne zakręty i widoki aż żal, aby się zmarnowały gdzieś w archiwum. I tak moje wrażenia zaczęły się oczywiście w Polsce, gdzie z Warszawy ruszyłem na południe drogami S osiem i A jeden. S osiem znam dobrze, jest to moim zdaniem bardzo przyjemna droga, znacznie lepsza niż autostrada A dwa Warszawa-Łódź, za sprawą mniejszego ruchu, mniejszej ilości ekranów, za to większej ilości zakrętów. Tylko gdzieniegdzie nawierzchnia mogłaby być na niej lepsza. Większą nowością była dla mnie za to autostrada A jeden, bo nią zazwyczaj jeżdżę tylko do końca obwodnicy Łodzi, która ma dwa pasy i zawsze narzekam, że jest to za mało jak na taką drogę. Odcinek od Piotrkowa Trybunalskiego na południe został jednak niedawno wyremontowany i tam trzy pasy są, co w niesamowitym stopniu poprawia komfort jazdy. Nie był to dla mnie jakiś szok, bo jednak często jeżdżę po trzypasmowych ekspresówkach w Warszawie i okolicach, ale jednak taka wypasiona droga, biegnąca nieraz w szczerym polu, wciąż jest pozytywnym doświadczeniem. Jadąc po niej wyobrażałem sobie również, jak miło byłoby, gdyby bardziej na północ na A jeden czy A dwa Warszawa-Łódź były trzy pasy, bo tutaj też na przykład wyprzedzały się ciężarówki, ale jako że dało się je wciąż wyprzedzić jeszcze z lewej strony kolejnym pasem, to nie powodowało to snującego się dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę zatoru na całej drodze. No i A jeden na tym fragmencie sama w sobie jest moim zdaniem ładna wizualnie, na tyle na ile oczywiście można to powiedzieć o drodze. Mamy tutaj jasny beton, którego przez ilość pasów jest dużo, przyjemne widoki wokół, też jasny kolor ekranów, tam gdzie się one pojawiają, fajnie to wszystko współgra. Dalej już niestety tak dobrze nie jest, ponieważ na południu pojawiają się znowu dwa pasy, okresowo wracają trzy, nawierzchnia robi się raz lepsza, raz gorsza. Zdaję sobie sprawę, że tam drogi budowano wcześniej i bardziej etapowo i dobrze, że na południu takie bezkolizyjne A jeden jest, ale jednak wrażenie jakiegoś super nie robi. Zwłaszcza odcinek o fatalnej jakości nawierzchni pod kątem przełomów z ograniczeniem do dziewięćdziesięciu do stu dziesięciu kilometrów na godzinę w okolicach Pyrzowic. Coś musiało pójść bardzo nie tak, że autostrada ma takie pofalowania nawierzchni, niczym jakaś droga lokalna, gdzie rzucono cienką warstwę asfaltu i korzeń z sąsiedniego drzewa część tego asfaltu uniósł. Kończę temat Polski i czas zająć się Czechami. O nich aż tak dużo nie powiem, ponieważ jest to klimat drogowy podobny trochę jak w naszym kraju pod kątem ukształtowania terenu i typu dróg.
Jest tam mniej znaków i to zdecydowanie na plus, też kilka partii zakrętów nie aż tak od granicy z Polską pozytywnie mnie zaskoczyło.
Na bardziej lokalnych drogach zwróciły moją uwagę również krajobrazy. Może akurat na takie okolice trafiłem, ale ciekawie wypadało bardzo jednolite otoczenie. W Polsce pola są z moich obserwacji zazwyczaj bardziej podzielone przez różne uprawy albo małe lasy, też więcej jest jakichś zabudowań, a tam nieraz całymi kilometrami nic się nie działo i to najbardziej z tego kraju zapamiętałem. A i jeszcze podkreślę, że wjeżdżając do Czech ustawiłem nawigację na unikanie płatnych odcinków, co z grubsza oznacza unikanie również autostrad, ponieważ chciałem lepiej poczuć, czym są drogi w tych krajach, a z doświadczeń z Polski wiem, że im bardziej lokalna trasa, tym bardziej namacalny jest klimat danej miejscówki, drogi szybkiego ruchu go wyraźnie spłycają. Wjeżdżając do Austrii przywitała mnie kontrola policji. Z Polski do Czech przejechałem ciągiem, a w Austrii musiałem się zatrzymać. Była to jednak formalność, pokazanie z daleka dowodu osobistego jednemu tylko funkcjonariuszowi. Tam też spotkało mnie pogorszenie pogody, ale za to trafiłem na drogę o numerze sto dwadzieścia cztery, którą polecam każdemu będącemu na wschodzie tego kraju odwiedzić. Rzadko bowiem spotyka się tak długi odcinek, nie leżący wcale w jakichś wysokich górach, gdzie dostaje się tak dużą ilość świetnych zakrętów, za to ze znikomą ilością obszarów zabudowanych. Nawet ograniczeń prędkości przed zakrętami za dużo nie było i na niektórych partiach aż sam byłem zdziwiony, że legalnie można na nich jechać sto kilometrów na godzinę, chociaż fizycznie zakończyłoby się to pewnie rychłą katastrofą. W Polsce takie zaufanie zdrowemu rozsądkowi kierowcy byłoby bez szans. Niestety drogi bardziej w Alpach są już też bardziej usiane ograniczeniami i fotoradarami, które mnie najbardziej przypominały szare śmietniki i nie są one też w żaden sposób oznaczone wcześniej, zatem pod tym kątem w Polsce mamy znacznie lepiej, bo trzeba się bardziej postarać i też zagapić, aby dostać mandat z fotoradaru. Z kolei w Austrii moim zdaniem rozsądniej niż u nas rozmieszczone są ograniczenia prędkości. Nawet w miejscach mniej liberalnych niż droga sto dwadzieścia cztery, jadąc zgodnie z limitem nie czułem się tak często jak w Polsce, że jakiś znak w danym miejscu nie ma sensu. Też co mi się bardzo spodobało, to odwoływanie znaków. To znaczy w sytuacji, w której poza miastem mamy zmniejszenie prędkości do na przykład siedemdziesięciu kilometrów na godzinę, to o ile tego ograniczenia nie zastąpi inne liczbowe, to zawsze musi mieć ono swoje odwołanie, czyli w tym przypadku wjeżdżając do obszaru zabudowanego mamy przekreśloną siedemdziesiątkę i wraz z nią znak z nazwą miejscowości. Moim zdaniem jest to lepsze, bo w Polsce nieraz naprawdę nawet nie chcąc łamać przepisów, ciężko jest się połapać, które skrzyżowanie kwalifikuje się do odwołania znaku i trzeba zgadywać, zwłaszcza przy natłoku różnych znaków na niektórych odcinkach. W Austrii jest też duży respekt do przepisów, prawie wszyscy jadą równo z limitem, nie ma specjalnie agresywnych manewrów. Biorąc pod uwagę, że w Polsce też staram się nie przekraczać prędkości, to pozytywnie takie podejście odebrałem, bo dawało spory spokój podczas jazdy, tylko zmieniałem sobie wskazanie na limiterze Renault Rafale, który w Austrii akurat dobrze czytał znaki i sobie na luzie jechałem.
No i też w Alpach jazda obojętnie czy pięćdziesiąt czy sto kilometrów na godzinę daje masę frajdy, bo drogi są tam naprawdę rewelacyjne. Zwłaszcza uderza w nich kontrast, gdy mamy dużą i płaską dolinę otoczoną ogromnymi górami. W naszym kraju doliny są jednak bardziej w kształcie litery V. Dodatkowo widoki są spektakularne i zwłaszcza fajne jest to, że gdziekolwiek się nie pojedzie, na dystansie nawet setek kilometrów, zawsze coś jest, widok albo zakręt. W Polsce też mamy piękne drogi, ale jednak fragmenty łączące widoki i jakąś ciekawą geometrię są rzadsze i częściej jedzie się albo przez las, albo jakieś obszary zabudowane w okolicach Tatr. Z drugiej strony drogi w Alpach są fajne, jak się jedzie z grubsza tak jak ja, to znaczy na wycieczkę i wraca na płaskie. Gdybym musiał przedzierać się przez nie w zimie, to na co dzień mogłoby być to naprawdę ciężkie, bo niektóre miejsca wymagały trochę wysiłku, aby dotrzeć do nich nawet przy ładnej pogodzie. Podczas podróży na zachód postanowiłem najpierw pojechać na południe, aby zahaczyć też o Włochy i tam ruszyć w stronę przełęczy Brenner, i to była z jednej strony dobra, a z drugiej kiepska decyzja. Tam też musiałem okazać dowód osobisty, tym razem było grubiej, bo trzem policjantom z karabinami. Dobra decyzja była dlatego, że drogi tam były moim zdaniem nawet jeszcze ładniejsze niż w Austrii, przynajmniej te, którymi dotychczas jeździłem. Mamy tam zarazem znacznie gorzej utrzymaną infrastrukturę, która po prostu wygląda na starszą, ale bez dramatu nie spotkałem na przykład dziur, które mogłyby mi uszkodzić koło. A przyznam, że taka zużyta infrastruktura ma nawet swój klimat, trochę gdzieniegdzie jak z jakiegoś filmu postapokaliptycznego. Na minus zaliczyłbym z kolei kulturę włoskich kierowców. Tam też starałem się trzymać z grubsza limitów prędkości i o ile w Austrii nie było z tym problemów, tak we Włoszech przez większość czasu miałem kogoś przyklejonego do tylnego zderzaka, jakby chciał wymusić, abym jechał szybciej, co po pewnym czasie zaczęło być irytujące, bo oni po prostu jechali bez odstępu, nieraz nawet nie wyprzedzając, tak dla zasady jakby, albo aby gdzieś po chwili skręcić w boczną drogę. Jest tam zarazem też sporo mistrzów jedynie prostej, bo nie uważam, przyznam siebie za jakiegoś wybitnego kierowcę, ale gdy kończyło się ograniczenie do pięćdziesięciu kilometrów na godzinę i zaczynały górskie zakręty, to większość z tych, co mi siedzieli na ogonie, zostawała w tyle. Dostaje się również we Włoszech nieużywanie kierunkowskazów, większe ścinanie zakrętów i aż zastanawiające jest, że Austria leży tak blisko. Większość kierowców w Alpach jeździ pewnie i tu, i tu, bo przejazd jest swobodny, a różnica w kulturze jazdy jest tak duża. Może w innych częściach kraju jest lepiej, nie chcę tutaj generalizować, ale moja włoska przygoda była dosyć męcząca i uważam, że kultura jazdy w Polsce jest wyraźnie wyższa. W kolejnych dniach poodkrywałem jeszcze różne drogi w okolicach Innsbrucku, gdzie zawsze można znaleźć jakiś ładny widoczek albo zakręt, a wracając do Polski postanowiłem już nie kombinować i wykorzystałem niemieckie autostrady. To, co zwróciło moją uwagę, to możliwość korzystania z pasa awaryjnego przy dużym ruchu na odcinku na północ od Monachium, co jest fajną i rozsądną elastycznością.
Też w porównaniu z Polską, ale również z Austrią czy Włochami, na autostradzie spotkałem więcej modeli elektrycznych. Raz aż się nawet dziwnie czułem, gdy przede mną i za mną jechały elektryki, a kolejny mnie wyprzedzał lewym pasem. Widziałem też większe egzotyki na prąd, jak na przykład Lucida Air, na którego u nas nigdy się nie natknąłem. Poza tym jazda była dosyć standardowa. Widać, że różne odcinki mają różną jakość i wiek, ale całościowo posiadanie tak rozległej sieci dróg dwujezdniowych musi być dla mieszkańców Niemiec naprawdę wygodne. Fragmentów bez ograniczenia prędkości było całkiem sporo i patrząc nieraz na ich jakość można dojść do wniosku, że gdyby przełożyć niemieckie standardy do Polski, to jakieś osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent naszych ekspresówek mogłoby być tymi bez limitów. W Polsce przywitał mnie brak kontroli granicznej, chociaż w drugą stronę niestety była, co spowodowało ogromny korek. Ja jechałem najpierw autostradą A cztery bez pasa awaryjnego, później już pełen komfort na S osiem, A jeden i A dwa. Całościowo podróż ta była według mnie super i taką pętlę Polska, Czechy, Austria, Włochy, Austria, Niemcy, Polska polecam odbyć, jeśli ktoś ma możliwość, bo jest to fajna przygoda i można wiele zobaczyć, nawet jeśli ktoś nie chce za bardzo wychodzić z samochodu i wspinać się po górach. A Rafale przyznam, że sprawdziło się jako taki Grand Tourer świetnie, bardzo cieszyłem się, że właśnie to auto dostałem na taką wyprawę. I to wszystko, co przygotowałem na tym filmie. Dziękuję za uwagę i mam nadzieję, że się on podobał. Jeśli tak było, zachęcam do dania mu łapki w górę, będzie mi z tego powodu bardzo miło, a jeśli ktoś nie ma, to zapraszam również do subskrypcji kanału, ponieważ kolejne materiały na Wahacz T V pojawią się już wkrótce. Na razie!